Cześć wszystkim przyjaciele na kanale Waylohr. Dziś pokażę, jak zrobić odznakę Witaj w Robloxie. Wchodzimy do Robloxa, do Creator Hub, do tworzenia. Tu klikamy, gdzie chcemy zrobić odznakę, trzy kropki, utwórz. Tutaj możemy wgrać dowolny obrazek. Tak, to nie ma. No, jaki chcesz dla tej odznaki. Tak, piszemy tu witaj. Tak, welcome. Tu możesz napisać jakiś opis. Klikamy utwórz odznakę. O, mamy ją odpowiednio. Teraz idziemy do sklepu i piszemy tu welcome badge. Wybieramy pierwszy model, klikamy pobierz, idziemy do Roblox Studio na naszą mapę. Dalej bierzemy ekwipunek. To ta odznaka, a dokładniej skrypt. Klikamy OK. Mamy ją, wchodzimy tu i wstawiamy cyfry naszej odznaki. Wracamy do Creator Hub. Klikamy na naszą odznakę. To te cyfry, tak? Można też kliknąć trzy kropki, skopiować I D, zmienić tu to I D, tak? Zamykamy i klikamy graj. I tak dostajemy odznakę. To wszystko. Z wami był Waylohr. Dajcie lajki, subskrybujcie kanał. Wszystkim dobrego życia, powodzenia wszystkim, papa wszystkim.